Cześć, witajcie, ja jestem Reer i zapraszam was dzisiaj na kolejny odcinek z gry Days Gone. W poprzednim odcinku e, wraz z Boozerem tam polecieliśmy za Niro. I O'Brien mówi, że jednak Sara nie żyje i chyba Deacon ma ciężko, że się z tym pogodzić. Ale udało nam się wbić przynajmniej drugi poziom tutaj w obozie Żelaznego Majka i trochę żeśmy naszą maszynę podrasowali.
Hej, Deacon.
No, nawet mamy sakwę na amunicję, ale nie mam na nią kasy na razie. A teraz musimy się udać tutaj, tak? Mamy tutaj gdzieś chyba bliską podróż. Szyb, no, bliską podróż, szybką podróż. Co tam spadło? Dobra, skorzystaliśmy sobie z szybkiej podróży.
Ricky, znalazłem ją. Żyje.
Deacon, dzięki Bogu.
Słuchaj, nie chciała iść ze mną, więc musisz wysłać kogoś, kto ją zna, dobrze?
A, to, że tamtą żeśmy z pobocznej misji
Jest już w drodze do obozu.
Dobrze, dobrze, pewnie.
jakiejś.
Bez odbioru.
Deacon Saint John. Jesteś tam?
Tak.
Widziałem, co zrobiłeś. Jak uratowałeś Gary. Chciałem ci tylko podziękować. Pamiętam jeszcze, jak biegała w pieluchach.
A, spoko, Mike. No. Tylko a, żałuję, że nie zdążyłem z Abigail.
Zrobiłeś, co mogłeś, jestem zobowiązany. To na razie. Dobrze, że jesteś. Mike, bez odbioru.
No, spoko.
Zaraz cię stamtąd wyciągnę. Nie dasz sobie tutaj rady, ale wiem, gdzie możesz znaleźć obóz.
Obóz? Gdzie? Gdzie? Pokaż mi, pokaż. Pójdę tam, pójdę.
To co do... Do Majka chyba.
Hej, idź do Lost Lake. Znajdź Ricky Patil. Powiedz, że cię przysyłam.
Och, już było po mnie. O kurwa. Rozumiesz? Strasznie ci dziękuję. O rany.
Wrócę później. Dokończę wypadek. Mam na imię Deacon. Oni mnie znają. Trzymaj się z dala od głównych dróg.
Spoko. Co nam tutaj tak na tej minimapie rozwaliło, że mamy tyle e, znaczników, że paliwo.
Cześć. Czy ktoś ją zgarnął?
Cześć, Dick. Tak, jest okej. Będzie o tym pamiętać do końca życia, jak każdy z nas.
W końcu wszyscy wiemy, co znaczy kogoś stracić.
Tak, to prawda.
Tak, to do zobaczenia, Ricky. Właśnie tak.
A teraz tankowanie zajmuje długo.
Chyba wystarczy.
Dick, gdzie jesteś, brachu?
Hej, Boozer, uh, uderzam... Uderzam w stronę Marion Forks.
Marion Forks? A po cholerę?
Bo tak chcę. Kurwa, tak jak mówiłeś. Już... Już za długo ją pakuję. Chyba nadszedł czas się pożegnać.
Jedziesz do kościoła.
A, nie wiem, no może.
W sumie.
Jezu, Dick.
To już ostatni raz, Boozer. Przysięgam. Bez odbioru. Coś się dzieje.
Co, wieczyści? Czy zombie?
To wszystko, na co was stać?
No chodź. A, to ty w oknie jeszcze jesteś.
Co tak biega?
Leżeć.
Teraz spłonie!
Łoń, dupku.
Wspominki.
Wy przygotowaliście tekst przysięgi? No to y, tradycyjnie to, to pan młody zaczyna.
Ja...
To ja zacznę. Deacon, tak mi przykro, że nikt nie przyszedł. Naprawdę wkurzyliśmy wszystkich. I to dosłownie.
To znaczy, nie wszystkich.
Ale chcę, żebyś wiedział, że jesteś dla mnie ważny. Że dla ciebie oddam wszystko. Wszystko. Ten pierścień to symbol mojej miłości. Jest bezcenny. Nie ma początku ani końca. Kocham cię.
Szlak.
Znowu się sami spalicie? Świetnie. Ale to było dziwnie przerwana scenka.
Um, ten pierścień to moja przysięga, że zawsze będę cię kochał i że nigdy cię nie opuszczę.
To możecie się pocałować.
A, jedną chwilkę. Masz, możesz to sobie wziąć. Ale tylko jeśli obiecasz ujeżdżać mnie tyle, co ten swój motor.
Eee...
No więc ogłaszam was mężem i... no, żoną. Okej, to ja już pójdę.
<clears throat> No gdzie? Bez obaw. To się zdarza po raz ostatni.
No co ty, kościół spalisz?
Buzman, jesteś?
Tak, Dick, co tam?
Kojarzysz może kościółek, w którym pobraliśmy się z Sarą? No, potrafiłem na kilku dupków, którzy robili tam burdel.
Szkoda, że mnie tam nie było. Pomógłbym ci ich powybijać. Niszczyć kościół Sary, kurwa.
W każdym razie to tyle z mojej strony. Bez odbioru.
Czy nie możemy nawet amunicji uzupełnić? O, bez jaj.
Adi, jesteś tam? Szpital w Lost Lake. Słyszycie mnie?
Deacon, to ja.
Adi, świetnie, świetnie. Słuchaj, a nie ruszasz się teraz nigdzie? No bo musimy się spotkać.
Wszystko gra? Co się stało?
A, a, nie, nic takiego. Powiem ci, jak się spotkamy. Deacon, bez odbioru. A, no to jazda.
Dobra, no to chyba sobie skoczymy szybką podróżą.
Hej, ktoś tu jest.
Szkoda, że nie możemy jakichś takich, nie wiem, fantów sprzedawać, albo broni, którą możemy pozbierać.
Moment, ja go znam. Otwieramy.
Co nowego? Hej.
No co, jeszcze czemu nie wystartowało? A, okej.
Masz co ci trzeba?
No, chyba wszystko wzięłam. Jedziemy.
Chyba masz dobry dzień, Ricky.
To przez świeczkę, Dick.
Przez co?
Jest takie stare przysłowie. Lepiej zapalić jedną świeczkę, niż przeklinać ciemność. Przez ostatnie dwa lata było dużo przeklinania. Jeśli uda nam się zapalić światło Lost Lake, to będzie nasza pierwsza świeczka.
Aha, jest tylko mały problem.
Niby jaki, Dick?
Światło przyciąga różne paskudztwa i dlatego o wiele łatwiej cię znaleźć. Hej, dojeżdżamy!
Szlak! Rojaki! Myślałam, że będzie czysto.
No co ty, z naszym szczęściem?
Ech. Okej, to już chyba wszystko.
Już? Wszystkie?
Kurde.
Zobaczymy, czy policja miała tutaj amunicję, bo my jesteśmy tak średnio z amunicją. Tragedii nie ma, ale... No, Wiki, idziemy.
Dobra, żeby to naprawić, muszę się tam wdrapać.
O, traszki.
Robiłaś to już kiedyś?
Nie, ale zawsze musi być ten pierwszy raz, nie?
Jasne.
Dobra, chodź podsadź mnie. Już, gotowy?
Aha.
Raz, dwa, trzy!
Jeśli spadniesz, to cię nie złapię.
Rany dzięki! Będę mieć to na uwadze!
Aha, one będą szły do mnie, tak? Nie do niej.
Cholera! Straszki!
Są moje.
Dick?
Staram się.
To horda straszek złożona.
Cholera jasna, skąd one się biorą?
Zewsząd, kurwa, trzymaj się!
Zrobione! Schodzę na dół.
No to chodź.
I całe szczęście.
O, o, to było niezłe.
Tak, trzeba będzie to jeszcze kiedyś powtórzyć.
Dobra, pogadam ze Skizem, żeby założył tutaj wokół drut kolczasty. Może to powstrzyma traszki.
No, brzmi jak gówniana robota, która mnie przypadnie.
<laughs> Dasz radę. Chodź, muszę coś jeszcze sprawdzić.
No, mieliśmy coś sprawdzać, czy jedziemy po prostu dalej?
No więc, twoja kobieta?
Dobra, skąd ty do cholery?
Nie trudno dodać dwa do dwóch, Dick. Znaczy, straciłeś ją w tym obozie dla uchodźców, tym na północ od Belknap. A od kilku tygodni widujemy w powietrzu helikoptery Nero. To na co liczysz? Na cud? Że jakimś sposobem jest z nimi?
Coś w tym stylu.
Ale tak nie jest.
Nie.
Przykro mi.
Słuchaj, to nic takiego, więc zostawmy temat.
Okej.
Aha, i tyle? Cała misja to była?
Wow, wieść się niesie.
Już prawie gotowe. Prąd z całego ośrodka przepływa tędy. Tydzień temu wyciągnęłam bezpieczniki, żeby nie było zwarcia. Dobra. Gotowa na sygnał.
Dobra! Słuchajcie! Okej. Kilka ostatnich miesięcy było ciężkich, nie przeczę. Mamy mało jedzenia, leków, cholera. Praktycznie wszystkiego. Ale istnieje jedna rzecz i ta rzecz sprawia, że wszystko inne jest bez znaczenia. A ta jedna rzecz to zaufanie. Jakiś czas temu do obozu przyjechało kilku włóczęgów. Część z was chciała ich wykopać, bo ledwo wiążemy koniec z końcem. A druga część nie chciała im zaufać. Dzisiaj przedstawię wam dowód na to, co cały czas powtarzałem. Potrzebujemy wszystkich. Naprawdę wszystkich, którzy chcą tu zostać z nami, którzy chcą pracować, którzy w końcu chcą pomóc nam w odbudowie. Przez kilka ostatnich miesięcy Ricky właśnie tym się zajmowała. Ale sama nie da rady. Potrzebuje pomocy. To, co stanie się dziś, jest konsekwencją tego, że przyjęliśmy do obozu włóczęgę, pozwalając mu, żeby zdobył nasze zaufanie. Dzisiaj wykonamy krok, by się wyrwać z ciemności!
No, fajnie.
Chodźcie! Dziękuję. Dziękuję! O, o, o.
To ci się spodoba.
Tak, e, dobranoc.
Jezu, hej. Co się stało?
Nic takiego.
Mhm. Spoko, idziemy do Adi. A więc na zdjęciu to była ona, nie?
Tak, to moja żona.
Ach, głupie pytanie. Wybacz, Dick.
Nie ma za co przepraszać. Ona... ona od dawna nie żyje.
Mimo wszystko pewnie nie jest ci łatwo, pewnie narobiłeś sobie nadziei. Sama nie wiem. Chciałabym jakoś ci pomóc.
W sumie możesz.
Jak?
Przestań o tym mówić.
Okej.
Czemu niby mam poranioną rękę, to ja nie wiem.
Adi? Adi! Światła się świecą.
Wydaje mi się, że jej tu nie ma.
Adi, jesteś tu? Dobra, to zdejmuj.
Że co zdejmuj?
Zdejmuj koszulę i wskakuj na stół.
Hej, słuchaj, to nic takiego.
Deacon? Chcesz złapać infekcję? Mhm. Może jestem inżynierem, Dick, ale to wcale nie znaczy, że... Aha, że nie potrafię opatrzyć rany.
Ach, nigdy bym nie zgadł po tym, jak wodzisz palcami po przełącznikach czy obwodach, czy cholera wie, co ty tam robiłaś.
Dobra, to
Mm.
może zaboleć, tylko odrobinkę. Gotowy? Okay.
O Jezu, dobra.
Serio?
To może jednak poczekamy, aż wróci Adi, co?
No, poczekaj. Już, koniec. Ale beksa.
Mówiłem ci, że to nic.
<laughs> No, mówiłeś. <clears throat> O, wow. Ty naprawdę byłeś na wojnie.
I to nie jednej.
Cholera, racja. A ty skąd masz? Z Afganistanu, czy z klubu, czy może z później?
Nie... E, chyba nie pamiętam.
A ta skąd jest?
Ricky, a... Nie jestem pewien, czy... Wiesz, słyszałem, że Adi nie lubi, kiedy ludzie grzebią w jej sprawach.
Tak. Ja też to słyszałam. A ta skąd jest?
A, Ricky.
Dick, ja nie mam męża. Hmm. Okej. Okay. To może wrócisz tu jutro i pokażesz się Adi, a ona powie ci, jak dobrze się spisałam.
Ricky, e...
<sighs> Dick, ty nie, nie musisz. Nie ma za co.
Okej, trochę niekomfortowo.
Hej, Deacon. <clears throat> Wiesz, może zabierz kiedyś świeczkę. Tam na zewnątrz bywa naprawdę ciemno i zimno.
Jakieś malowanie mamy i tak dalej. Dobrze, ale wydaje mi się, że to będzie na tyle w tym odcinku. Także dzięki bardzo, że byliście, dzięki bardzo, że oglądacie. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, napiszcie komentarz. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to bardzo zachęcam do subskrypcji. Grał dla Was Reer, trzymajcie się i cześć.